Cześć, to jest wot flesz, czyli najlepsze źródło informacji o World of Tanks. Zaczynamy. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami, kolejna grupa czołgów premium zostanie wzmocniona tak, aby była bardziej konkurencyjna na obecnym polu bitew. Tym razem są to czołgi pattonowate, niemiecki M czterdzieści osiem A dwa Raumpanzer, chiński pięćdziesiąt dziewięć Patton oraz amerykańskie T dziewięćdziesiąt pięć E dwa i Patton K R. Proponowane zmiany widzicie właśnie na swoim ekranie, a mnie najbardziej smuci fakt, że T dziewięćdziesiąt pięć E dwa nie dostanie niestety statusu pełnoprawnego czołgu premium i nadal nie będzie miał dodatkowych zarobków. Nie podano konkretnej daty wprowadzenia zmian, ale obstawiam, że będzie to najbliższa aktualizacja. osiemnastego maja wieczorem będzie już można odbierać pakiet bytowy Prime Gaming na maj. W skład nowej paczki wejdzie na pewno nowa naklejka, emblemat i specjalny styl dwa D o nazwie Headliner. Dodatkowo jak zwykle powinniśmy otrzymać cztery czołgi premium na wypożyczenie. Wargaming chyba zorientował się, że wieńczące nowe drzewko czechosłowackich czołgów ciężkich V Z pięćdziesiąt pięć nie przyciągnie nikogo do grindowania tej linii swoimi statystykami, dlatego od ostatniego razu, gdy o nim wspominałem, dostał dwa albo nawet trzy buffy. Przede wszystkim skupiono się na jego armacie, ponieważ poprawie uległa celność, czas skupiania skrócono również czas przeładowania. Zmiany dotyczą obu topowych dział, czyli zarówno tego klasycznego, jak i dwupociskowego magazynka. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Wróciło wydarzenie z dziennymi ofertami. Na stronie, do której zostawiam link w opisie filmu, możecie codziennie złapać cztery oferty. Większość z nich niestety jest za pieniądze, ale trafiają się również takie za złoto i srebro z gry. Nie są to może jakieś super promocje, bo często ceny nie różnią się niczym od tego, ile zapłacilibyśmy normalnie za takie przedmioty, ale może komuś trafi się jakiś deal życia. Akcja trwa do dziewiętnastego maja. WOT Express podał informację, że od dwudziestego maja miałoby się zacząć zapowiedziany już maraton na czołg premium. Póki co nie wiadomo, jaka to będzie maszyna, jedni uważają, że będzie to czeski czołg ciężki ósmego poziomu, a inni obstają za niemieckim K P Z M zero siedem R H. Jak będzie, niedługo się pewnie przekonamy. Nie wiem za bardzo, jak potraktować tę informację, ale wrzucam ją do flesza. Podobno między końcówką dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku mają do gry trafić jakieś hiszpańskie czołgi. Ponieważ perspektywa jest dość daleka, to jednak patrzyłbym na to przez palce, bo wszyscy wiemy, jak to bywa z Wargamingiem. No i na koniec w weekend zapraszam was wszystkich na swoje streamy na Twitchu, na którym będziecie mogli zdobyć z dropów materiały eksploatacyjne, dzień konta premium oraz kamuflaż dwa D. Dodatkowo będę znowu walczył o punkty do pancernego kręgu, tak aby zakwalifikować się do dwudziestu najlepszych streamerów z Europy i walczyć z nimi o nagrody. Ostatnio poszło całkiem nieźle, bo zająłem szóste miejsce. To jeszcze nie wszystko. Dziś na streamie wylosuję wśród widzów myszkę SteelSeries Sensei dziesięć, a jutro będziecie mogli zdobyć śliczny, ręcznie malowany kubek z czołgiem i wiaderkiem. Wpadajcie na moje streamy przez cały weekend, aby odbierać dropy, kibicować i zgarniać nagrody. Link do streamu znajdziecie w opisie filmu.
Kończ ktoś.
Kończę.
Na traku.
Kończ. Jolo.
E trójka.
Nie mam pestek.
Jedną pechę mam.
Ostrzeliłem.
Na traku.
Skończcie ją. Nice! Dobrze! Brawo!
Okej.
Cztery czołgi do garażu. <laughs>